Moim gościem jest Piotr Cieplucha. Jesteśmy na spotkaniu świątecznym Ruchu Obrony Granic. Panie Piotrze, jak pan ocenia to, że lider Konfederacji, pan Krzysztof Bosak, raczył przyłączyć się do tego ataku na prezesa Roberta Bąkiewicza? Przypomnijmy, chodzi o to, że rząd Koalicji Obywatelskiej, jedna z tak, taka agenda rozdająca środki publiczne na działalność organizacji pozarządowych, zarzuca bezpodstawnie Rotom Niepodległości, czyli organizacji Bąkiewicza, niegospodarność. I do tego wszystkiego przyłącza się Krzysztof Bosak.
Właśnie to jest zaskakujące. Mamy czas przedświąteczny, już moment takiej refleksji nadchodzi, nachodzi nas wszystkich, a to nagle okazuje się, że Krzysztof Bosak ni stąd, ni zowąd atakuje Roberta Bąkiewicza całkowicie bez powodu, a właściwie wszystko zaczęło się od kłamliwych wpisów dyrektora Narodowego Instytutu Wolności, który twierdził, że Stowarzyszenie Rotu Marszu, Roty Marszu Niepodległości nie rozliczyło się z pewnych dotacji, gdzie już dawno temu sprawozdania zarówno przez K P R M, jak i inne instytucje zostały przyjęte.
Zostały przyjęte przez PiS, przez Platformę, e, więc wszyscy, był to proces trzyletni, który co parę miesięcy trzeba było składać, po prostu z każdej działalności e, rozliczenia, wszystko było przyjęte, nie ma do czego się przyczepić.
Tak. Tak, i po kilku dniach Krzysztof Bosak zacytował ten wpis na portalu X i zaatakował Roberta Bąkiewicza, twierdząc, że jakieś nieprawidłowości, nieprawidłowości rzekomo były przy rozliczaniu Marszu Niepodległości.
I że on i jego środowisko ostrzegało przed tym człowiekiem.
Tak, i teraz sytuacja wygląda tak, że Robert po jakimś czasie odniósł się do tych kłamliwych zarzutów, załączył dokumenty, tak, skany, screeny dokumentów, przedstawił szereg argumentów, natomiast Krzysztof Bosak właściwie nawet nie zdobył się, żeby normalnie prowadzić tą polemikę, postawił się ponad Robertem, bezpodstawnie, bo przecież on wywołał ten temat i nie odniósł się do żadnego z tych argumentów. Jedyne z jego, z jego ust, co padło, czy właściwie to, co, co pisał na portalu X, to jakiś okrągły bełkot, natomiast do żadnego z dokumentów, do żadnego z argumentów, do żadnego z dowodów przedstawionych przez Roberta Bąkiewicza nie był w stanie Krzysztof Bosak się odnieść.
Ale to widać, jaka jest zapiekła nienawiść. Wszystko się wzięło z takim fundamentem tego, tego ataku dość głupiego. Jest spór o przywództwo i kontrolę nad Stowarzyszeniem Marsz Niepodległości. Ten spór był między frakcją ówczesnego Winnickiego, który po, po tym zniknął z, ze sceny politycznej. Dzisiaj tą frakcję możemy nazwać frakcją właśnie Krzysztofa Bosaka.
I, czyli środowisko byłej Młodzieży Wszechpolskiej, Ruchu Narodowego, które wygrało ten spór, przejęło kontrolę nad Stowarzyszeniem Marsz Niepodległości, nawet złożyło do prokuratury jakieś doniesienie o popełnieniu przestępstw strasznych po prostu przez Bąkiewicza. Na konferencji prasowej parę lat temu obiecywali, że oni na dniach już ujawnią um, uzasadnienie tego, tego, tego donosu do prokuratury. Ja nie wiem, do, do tej pory nie trafiłem na to, żeby był ujawniony. Do tej pory nie mogę się dowiedzieć, jakie konkretne straszliwe zbrodnie popełnił e, Robert Bąkiewicz. E, I chyba także prokuratura nie, nie, nie znalazła nic, bo e, pytałem się tutaj osób z, z R O T Niepodległości e, i nikt nic nie wie, czy było w ogóle wszczęte jakieś postępowanie. E, Po co, jaki cel polityczny ma dzisiaj przypominanie tej historii? Po co Krzysztof Bosak, Konfederacja w tej sytuacji, jakiej jest, atakuje e, Roberta Bąkiewicza? Wydawałoby się, że elektoraty Konfederacji e, i potencjalnie Ruchu Obrony Granic to różne elektoraty.
Tak, wszystko wskazuje na to, że to postępowanie przez prokuraturę nie zostało wszczęte po takim czasie. Prokuratura nie ma obowiązku informować, że odmówiła wszczęcia śledztwa. Czyli te argumenty były wyssane z palca. Ja bym chciał zwrócić uwagę na inną zależność. Pamiętam, jak ten spór wybuchł, jak pojawiały się takie para dokumenty w T V N-ie, gdzie liderzy tej Ruchu Narodowego, ludzie od Krzysztofa Bosaka, ludzie, którzy później bezprawnie przejęli też Stowarzyszenie Marsz Niepodległości, spłakiwali się do rękawa dziennikarzy T V N-u w tych kwestiach. Teraz nagle w momencie, kiedy człowiek Tuska, dyrektor Narodowego Instytutu Wolności, atakuje Roberta, to jego wpisy powiela, jego narrację też powiela Krzysztof Bosak. Nie wiedzieć czemu. I czy on jest dzisiaj narzędziem w rękach Tuska, czy może w ramach Konfederacji razem z, w ramach tego sporu z Sławomirem Mentzenem panowie obaj prześcigają się, kto bardziej obleje się tą wazeliną i wejdzie w cztery litery rządowi Tuska. Nie wiem, a może to jest jakiś inny element. Ja myślę, że środowisko Krzysztofa Bosaka dzisiaj jest bardzo marginalizowane w ramach Konfederacji przez środowisko Sławomira Mentzena. Właściwie Ruch Narodowy dzisiaj stanowi taką wydmuszkę i myślę, że ten atak Bosaka to też jest przejaw pewnej zazdrości wobec Roberta. Roberta, który stworzył właściwie z niczego w ostatnim czasie Ruch Obrony Granic, największą organizację antyimigrancką w, Polsce, wpisującą się też w ten nurt europejski. Tymczasem ugrupowanie Krzysztofa Bosaka no, nie jest zdolne do tego, żeby tego typu działania podejmować.
Że jest, powiedzmy sobie szczerze, jest partią e, konferencji prasowej przy stoliku w Sejmie e, i to jest jedyna aktywność tej partii. E, m, zrobili jedną demonstrację, to nawet nagłośnienie nie mogli, nie, nie, nie mogli zorganizować. Mnie najbardziej bawi wśród tych argumentów e, środowiska właśnie przeciwników Roberta Bąkiewicza argument, że Bąkiewicz zaprzedał się PiSowi, bo brał pieniądze, e, jakieś granty zarządów PiSu. E, I mówią to ludzie, którzy mają swoją siedzibę, bo siedziba nowych władz Stowarzyszenia Marsz Niepodległości mieści się w lokalu Kuźnia e, na Stawki, e, w lokalu, który został kupiony dzięki wsparciu finansowemu rządu PiSu. I to nie jest programu, który, który, którego był Instytut Dmowskiego dysponentem, tylko z rezerwy celowej prezesa Rady Ministrów Mateusza Morawieckiego. Dostali trzy i pół miliona złotych na lokal, a w ogóle tego nie zaostrzegają, a mają pretensje, że Bąkiewicz też korzystał z jakichś środków. No po prostu hipokryzja.
No tak, parafrazując Pismo Święte, widzą źdźbło wokół brata swego, a nie widzą belki w swoim własnym, tak? I ta siedziba jest dowodem na to, że jeżeli oni sami już korzystają z jakichś składników majątkowych, to nie ma to znaczenia, w jaki sposób, w jaki sposób te składniki zostały przekazane, tylko im, im akurat czy pisowskie, czy platformerskie pieniądze nie śmierdzą, tak? Ale wszystkich innych, którzy korzystają legalnie ze środków na działalność, na działalność patriotyczną, na działalność edukacyjną. Przez wiele lat przecież nie było wsparcia dla takich instytucji. Ja zresztą pamiętam, jak przez lata rządów Platformy było tak, że ogromne ilości środków publicznych trafiały do jakichś pseudostowarzyszeń, które potem żerowały na tym, że robiły szkolenia z turlania piłeczek, tak?
Znaczy, ja powiem tak już kończąc, że wielkim zaniedbaniem ośmiu lat rządów Prawa i Sprawiedliwości było to, że Prawo i Sprawiedliwość nie opublikowało rozliczenia finansowego pokazującego, jak organizacje pozarządowe, lewicowe i pseudoliberalne dostawały gigantyczną kasę, jak media tego środowiska dostawały kasę, bo dzisiaj ludzie nawet z naszych środowisk nie zdają sobie z tego sprawy, słyszą o jakichś pieniądzach, no i się bulwersują.
Tak, i tutaj trzeba faktycznie uderzyć się w pierś, że takie rozliczenie powinno być, te informacje powinny być ujawnione i mówię to też ja jako osoba, która gdzieś wywodzi się z tego środowiska i była w tamtych, była w tych strukturach administracji rządowej w tamtym czasie, więc mam nadzieję, że będzie jeszcze okazja, żeby ujawnić tę prawdę.
Po, po, miejmy nadzieję, że będą wybory i że po, że te, po tych wyborach e, środowiska patriotyczne przejmą władzę i że wreszcie to zrobią. E, bardzo Państwu dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Żegnamy się.